Jeśli to zrobisz, oboje zginiemy. Hej. Kurwa mać. Wstawaj, Gustaw.
Lune. Wszyscy.
Wiem. Zostaliśmy tylko my. Nie możesz umrzeć.
To tylko kwestia czasu, zanim my. Już jesteśmy martwi. Rozejrzyj się, spójrz. Spójrz.
To jeszcze nie jest przesądzone. Kiedy ktoś upada, my kontynuujemy. Wstawaj. Newariony są w pobliżu. Schowajmy się.
Lucien. Nie mogłem.
To nie jest na to czas. Konwerter Lumina wydaje się być nienaruszony. Czas najwyższy chyba go przetestować.
Cholera. Cholera.
Udało się, Gustaw! Zobaczymy, czy twój wynalazek jest tak dobry, jak mówią, okej? To naprawdę działa! Jeszcze nie umarliśmy!
Ta.
Chodź! Przy drzewie Indigo mogą być inni ocaleni!